Kiedyś kadłuby okrętów podwodnych były bardzo różnorodne. Stosowano różnego rodzaju wzory oraz kolory. Obecnie bardzo często okręty są po prostu czarne. W dzisiejszym materiale postaram się wyjaśnić Wam dlaczego. Co ciekawe, ma to związek z czarnymi oponami samochodów. W obecnych czasach okręty podwodne służą przede wszystkim jako platformy dla broni masowego rażenia. Od czasu, gdy w 1959 roku do arsenału amerykańskiej marynarki wszedł okręt USS George Washington wyposażony w głowice jądrowe, zupełnie zmieniło się oblicze wojny. Okręt podwodny stał się najgroźniejszą bronią w historii, która może w zanurzeniu wystrzelić swoje niszczycielskie pociski w niemal dowolny cel na świecie. Nie było tak jednak zawsze. W początkowym okresie swojego istnienia okręty podwodne większość czasu spędzały na powierzchni. Dlaczego? Bo mogły wtedy korzystać ze standardowych silników diesla. Pełne zanurzenie następowało najczęściej dopiero w momencie przeprowadzania manewru ataku. Wtedy też przełączano się na mniej wydajny napęd elektryczny. Dlatego właśnie dla pierwszych okrętów podwodnych tak istotny był kamuflaż. Jeszcze w trakcie trwania I wojny światowej amerykańska marynarka przeprowadzała testy różnego rodzaju malowań okrętów. Celem badań było wytypowanie takiego zestawu kolorów, który sprawiłby, że jednostki amerykańskiej marynarki byłyby jak najmniej widoczne dla wroga. Sprawdzano m.in. teorię percepcji amerykańskiego artysty Williama McKaya, która zakładała, że okręt powinien być pokryty różnobarwnymi plamami farby, żeby zlać się z otoczeniem. Testowane było na przykład malowanie typu zebra, które jednak okazało się zupełnie nieskuteczne. Ostatecznie uznano, że najlepszy kamuflaż gwarantuje pomalowanie pokładu na czarno, a reszty kadłuba na jasno-szary kolor. Kolejne testy przeprowadzono w latach 30. XX wieku, jeszcze przed rozpoczęciem II wojny światowej. Tym razem poszukiwano koloru, który sprawi, że zanurzone okręty nie będą widoczne dla przelatujących nad nimi samolotów. Kandydatów było kilku, a wśród testowanych kolorów znalazły się m.in. czarny, granatowy, zielony, a nawet fioletowy. W początkowych testach wygrał granat. Miał on najlepiej sprawdzać się w przejrzystych, głębokich, tropikalnych wodach oceanicznych. Kolejne eksperymenty wykazały jednak, że farba ta łatwo ulega przebarwieniom. Zastąpiła ją więc czerń, z której korzystano do 1940 roku. Została ona wybrana nie tylko ze względu na właściwości kamuflujące, ale przede wszystkim ze względu na swoją wytrzymałość. Kolejne lata przynosiły jednak kolejne zmiany.
Eksperymentowano zarówno z granatowym, jak i różnymi odcieniami szarości. Czasami o kolorze okrętu decydował natomiast kapitan. W jednym przypadku dowódca postanowił dodać do szarej farby nieco czerwonego, przez co jego okręt USS Harder przybrał barwę brudnego różu. Różowy okręt pojawił się też w filmie Operacja Halka, który opowiadał fikcyjną historię, ale opartą na prawdziwych wydarzeniach. Specyficzną barwę zapożyczono od okrętu USS Sea Dragon. W 1941 roku pływał on przez dłuższy czas z czerwono-różowym malowaniem, bo właśnie taka barwa znajdowała się pod czarną farbą, która została zniszczona w wyniku japońskich bombardowań. W tym czasie amerykańskiej załodze udało się zatopić 3 japońskie jednostki, a spikerzy propagandowych rozgłośni radiowych z kraju kwitnącej wiśni zaczęli nazywać USS Sea Dragon pirackim czerwonym okrętem. W 2006 roku swoje testy przeprowadziła marynarka brytyjska. Wykazały one, że kolor czarny sprawdza się dobrze w ciemnych wodach północnego Atlantyku, ale jest dużo gorszy w jaśniejszych morzach. Dlatego też okręt HMS Torbay otrzymał malowanie w kolorze stalowego niebieskiego. Miano je potem zastosować dla całej floty, ale z niewiadomych przyczyn z tego zrezygnowano, pozostając przy kolorze czarnym. A dlaczego właśnie czarnym? Bo obecnie wiele okrętów podwodnych nie posiada żadnego malowania. Pokryte są wykonaną z gumy lub tworzywa sztucznego powłoką anechoiczną. Jej zadaniem jest rozpraszanie wiązki akustycznej sonaru aktywnego emitowanej przez wroga i tłumienie hałasów generowanych przez silnik okrętu. Jako pierwsze w taką powłokę wyposażone były już w latach 40. niemieckie uboty, a w latach 70. technikę tę przejęła również marynarka radziecka. Naturalnym kolorem kauczuku, z którego produkuje się gumę, jest kolor biały. Jako stabilizatora gumy używa się natomiast tlenku cynku, który jeszcze wzmacnia taką właśnie barwę. Czemu więc okręty podwodne pozostają czarne? Z tego samego powodu, dlaczego białe opony samochodów zostały zastąpione czarnymi. Odpowiada za to sadza i jej specjalne właściwości. Po dodaniu jej do mieszanki kauczukowej znacząco wzrasta wytrzymałość powstałego tworzywa. Czarne opony są 100 razy mniej podatne na przetarcia, a ich wytrzymałość na rozciąganie wzrasta o 1008%. Guma z sadzą lepiej też odprowadza ciepło, co jeszcze bardziej przyczynia się do zwiększania żywotności opon. Okręty podwodne stale wynurzają się i zanurzają, a na powłokę anechoiczną oddziałuje wtedy bardzo duże ciśnienie. Wszystkie wzmacniające cechy sadzy są więc bardzo istotne. To jednak nie wszystko. Sadza jest również środkiem, który po dodaniu do gumy najlepiej absorbuje dźwięki.
W zależności od ilości dodanej sadzy zmieniają się też właściwości absorpcyjne powłoki. Z tego powodu różne części okrętu, które generują dźwięki o różnej częstotliwości, potrafią być osłaniane innymi rodzajami gumy. To wszystko nie oznacza jednak, że okręty podwodne nie są malowane również na inne kolory. Izraelskie jednostki mają na przykład kolor granatowy, a w Iranie używa się farby zielonej. W obu przypadkach dotyczy to jednak górnej części okrętu. Dolna jest bowiem malowana farbą, która często przyjmuje kolor czerwony. Dlaczego? Po odpowiedź odsyłam Was do mojego innego materiału zatytułowanego Czemu dolna część kadłuba statku jest malowana na czerwono.